To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Nowoczesna, przyjazna i mądra. Marzenie młodych ludzi, ich rodziców i nauczycieli. Kiedy taka będzie polska szkoła?
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Dorota Wysocka-Schnepf, dzień dobry, witam Państwa. I jest ze mną wiceministra edukacji Katarzyna Lubnauer. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Pakt edukacyjny podpisany w Sejmie. Proszę powiedzieć, co ten pakt zmienia?
Czy przede wszystkim młodzi ludzie, a przecież oni są głównymi interesariuszami systemu edukacji, bo to ich najbardziej dotyczy, powiedzieli, na czym im najbardziej zależy. Jak ich słucham, no to widać wyraźnie, że zależy im na szacunku do nich, na tym, żeby były respektowane prawa uczniów, zależy im na tym, żeby polska szkoła dbała o ich zdrowie psychiczne, zależy im w związku z tym na przykład na odchudzaniu podstaw programowych, na mądrych statutach szkoły, które będą przestrzegane i zależy im przede wszystkim na tym, żeby widzieć w tym wszystkim ich, czyli młodzież, widzieć ich i w tym znaczeniu, że to jest przecież ich miejsce, no tak jak każdy z nas ma swoje miejsce pracy, tylko że miejsce pracy można zmienić, jeżeli nam nie odpowiada atmosfera. Tak młody człowiek, który trafia do szkoły, praktycznie nie ma tego wyboru i chce, żeby ta szkoła była miejscem przyjaznym jemu.
I tutaj mamy kilka wątków, które pani wymieniła, to po kolei. Według młodych ludzi to zdrowie psychiczne jest właśnie tak istotne dla nich, bo faktycznie mamy tę falę problemów ze zdrowiem psychicznym wśród polskiej młodzieży, nie tylko polskiej na świecie, no ale polskiej też. I tutaj państwo zobowiązują się, że w każdej szkole będzie psycholog. To jest realne?
W ogóle na przyszły rok chcemy w te kierunki polityki oświatowej państwa wpisać coś, czego tam nie było, czyli kwestię zdrowia, edukacji zdrowotnej, no tam również będzie pierwsza pomoc to ze współpracy z WOŚP-em. To już poprzedni rząd zauważył, że kondycja psychiczna dzieci i młodzieży jest w bardzo złym stanie. Tu badania przeprowadzone wtedy po pandemii przez M E N pokazywały, że nawet dwadzieścia procent dzieci ma problemy różnego rodzaju psychiczne. W związku z tym rozpoczęły taką reformę, która miała oznaczać psychologa w każdej szkole. Tylko problem polega na tym, że papier jest cierpliwy, papier wszystko zniesie. W związku z tym okazało się, że dość łatwo jest zapisać coś nawet w ustawie, dużo trudniej zrealizować.
Bo psychologów po prostu brakuje, tak?
I raport Grow Space pokazał, że w czterystu pięćdziesięciu gminach w zeszłym roku nie było żadnego psychologa szkolnego, czyli w żadnej ze szkół w tych gminach nie było żadnego psychologa szkolnego. Dlaczego? No bo na przykład jest problem polegający na tym, że nie dosyć, że pensje nauczycieli no przed tymi podwyżkami, które teraz wprowadzamy, były dramatycznie niskie. Ja przypomnę, że psycholog szkolny pracuje też w ramach karty nauczyciela, to jeszcze w dodatku przy tak zapisanej ustawie na przykład psycholog miał być zainteresowany tym, żeby pracować na cztery godziny w jakiejś małej szkole, co oznacza, że żeby mieć etat, musiałby takich szkół znaleźć pięć.
W związku z tym musimy dokładnie przyjrzeć się prawu, co zrobić, żeby tworzyć rzeczywiście te etaty psychologów, ale tak, żeby psycholog mógł mieć rzeczywiście cały etat, na przykład owszem w kilku szkołach, ale w jednym miejscu etat. Musimy się przyjrzeć, co zrobić, żeby tam, gdzie czasami ta szkoła jest daleko, ta pomoc psychologiczna dotarła do tych dzieci, ale również, żeby była, nie wiem, codzienna możliwość skorzystania z porady, na przykład online. Ten program, który musimy stworzyć, musi to, co było teorią i co było być może dobrym zamiarem, ale wprowadzonym w taki sposób, że nie funkcjonuje, na praktykę codziennej pracy szkoły. Rzeczywiście ta liczba psychologów szkolnych i pedagogów się zwiększyła, ale można powiedzieć, że napotkaliśmy barierę już w tej chwili polegającą na tym, że nawet nie ma tylu osób wykształconych odpowiednio.
No właśnie o to też chciałam zapytać, pani minister, czy my do września, bo rozumiem, że ten plan ma być realizowany od września już tak w pełniejszym wymiarze. Czy państwo polskie jest w stanie zapewnić taką liczbę psychologów w tak krótkim czasie?
Jak powiedziałam, papier jest cierpliwy. Natomiast my oczywiście musimy zrobić wszystko i zrobimy wszystko. Dlatego między innymi pani Piechna-Więckiewicz została na skutek decyzji pani minister Barbary Nowackiej powołana na pełnomocnika do spraw zdrowia psychicznego uczniów, żeby jak największej liczbie szkół ten psycholog był, żeby zapewnić wszystkim dzieciom pomoc psychologiczną. Niech pani zauważy, jak są priorytety rządu ułożone. Jedną z pierwszych decyzji było przywrócenie finansowania dla telefonu sto szesnaście sto jedenaście, który praktycznie była próba zagłodzenia przez poprzednią władzę tego telefonu zaufania dla uczniów. W tej chwili jedną z pierwszych decyzji Ministerstwa Zdrowia było to, żeby ten telefon dalej funkcjonował. To jest przykład właśnie dokładnie takich działań. Kwestia zwiększenia finansowania na psychiatrię dziecięcą w ramach przekazywania tych środków, które wcześniej miały iść na media publiczne. To jest kolejny przykład takiego działania. U nas rzeczywiście musimy stworzyć coś, co bym nazwała planem naprawczym, żeby coś, co było tylko teorią, stało się realną praktyką. Czyli żebyśmy realnie widzieli, że dzieci mają tą pomoc psychologiczną, ale również atmosfera szkoły to jest ten psycholog, który jest dostępny dla ucznia, ale również jest to, jak wygląda jego praca i w szkole, i poza szkołą.
Bo jak się diagnozuje przyczyny tak masowych problemów ze zdrowiem psychicznym młodych ludzi, to to właśnie ta praca szkolna, ten nadmiar obowiązków przekłada się bardzo istotnie na stan ich zdrowia, prawda?
Młodzi ludzie muszą po lekcjach mieć czas na to, żeby spędzać czas z przyjaciółmi, na to, żeby rozwijać swoje pasje, żeby uprawiać sport, żeby chodzić do kina, żeby po prostu funkcjonować tak jak człowiek, który kończy pracę i chciałby też po pracy poświęcić się rodzinie, przyjaciołom, swoim pasjom. A my wskazujemy młodego człowieka, który nie ma normowanego czasu pracy, tak jak to w przypadku pracownika, Że najpierw ma popracować siedem osiem godzin w szkole, bo przypomnę, że bardzo często tyle lekcji miewa w ciągu dnia, a potem ma wrócić do domu i usiąść do następnych lekcji.
A potem zapada noc i koniec. I tak się kończy życie młodego człowieka. Mhm.
Ja słyszę dramatyczne informacje o ludziach, którzy zrezygnowali ze szkoły muzycznej, ze rozwijania swojej pasji, bo po prostu nie byli w stanie pogodzić tego z obowiązkami podstawowymi dotyczącymi prac domowych. Słyszę o ludziach, którzy rezygnują z rozwoju sportowej swojej pasji, ponieważ nie są w stanie pogodzić tego z zadawanymi pracami domowymi i serią testów, sprawdzianów. My mamy rzeczywiście w szkole często taką manię oceniania. Wszystko musi być na ocenę i wszystko musi być pod wpływem stresu. Stąd decyzja o tym, że prace domowe w klasach jeden trzy, te, które są pracami albo pisemnymi, albo co byśmy nazwali praktyczno-technicznymi, nie będą zadawane, natomiast w klasach cztery osiem, że będą nieobowiązkowe, ale uczeń ma otrzymać informację zwrotną, czyli nauczyciel ma mu powiedzieć, tu się pomyliłeś, zobacz, to trzeba inaczej zrobić, albo w tym wypracowaniu, które napisałeś, niewystarczająco uzasadniłeś tezę. To jest informacja zwrotna, nie wszystko musi się kończyć oceną. Oczywiście, że dalej będą sprawdziane, oczywiście, że dalej trzeba się uczyć również na ocenę słówek czy wiersza na pamięć, ale naprawdę w czasach, w których sztuczna inteligencja jest w stanie w minutę napisać rozprawkę, wymaganie, żeby uczeń w domu napisał rozprawkę, jest po prostu pozbawione sensu. Bo ten, komu się nie chciało tego zrobić, to po prostu skorzysta z czatu sztucznej inteligencji. Ten, który ma pomoc rodzica, to ten rodzic pomoże mu w napisaniu tej pracy.
I to często tak wygląda rzeczywiście, tylko jednak z drugiej strony, jako mama ósmoklasisty ze szkoły podstawowej, czyli praktyczka, zastanawiam się nad tym, czy bez zmniejszenia podstawy programowej te zmiany dotyczące klas cztery osiem mają sens, bo i tak nauczyciel nie będzie miał czasu, żeby usiąść z dzieckiem nad tymi pracami domowymi.
Dlatego to robimy równolegle. W tej chwili pracuje siedemnaście zespołów, które zajmują się dokładnie odchudzaniem podstaw programowych. My nie jesteśmy w stanie do pierwszego września zmienić podręczników, ale jesteśmy w stanie w ramach tych podstaw, które są w nich opisane, odchudzić je. W związku z tym z wszystkich przedmiotów egzaminacyjnych, zarówno z egzaminu ósmoklasisty, jak i z egzaminu maturalnego, zostaną odchudzone podstawy programowe i to wejdzie już pierwszego września do szkół. Chcemy dać nauczycielom przestrzeń na to, żeby powtarzali pewne rzeczy w szkole. Chcemy dać przestrzeń nauczycielom, żeby to wypracowanie można było napisać w szkole. Chcemy dać przestrzeń nauczycielom, żeby w ciekawszy sposób poprowadzili lekcje, bo nie gonią za programem. To, co jest najcenniejsze w edukacji, to jest tak zwana wiedza głęboka. Czyli to jest ta wiedza, która na tyle jest utrwalona w głowie naszej, że jesteśmy w stanie z niej długo korzystać, jesteśmy w stanie na podstawie jej kojarzyć pewne fakty i wykorzystywać ją w funkcjonowaniu i w zdobywaniu innej wiedzy. Jeżeli się nie powtarza czegoś z matematyki i zna się to tylko powierzchownie, to to ulatuje.
Jeżeli powtarzamy pewne rzeczy, wracamy do nich, wykorzystujemy w innym kontekście, to utrzymują się one długo w naszej głowie i to jest ta wiedza głęboka, którą chcemy wzmocnić polską młodzież. Czasami każdy z nas oglądał takie filmiki matura to bzdura. I widzimy, i teraz nam się wydaje, że jak wtłoczymy mnóstwo wiedzy w młodzież, to będzie to wszystko gdzieś w nich zostanie. No to jest guzik prawda. Każdy z nas wie, że czasami lepiej trochę mniej, ale trwale i ze zrozumieniem, niż wychodzić z założenia, że jesteśmy w stanie wpoić w młodzież wszystkie rodzaje protistów i jak oddychają. Jak ja czytam w tekście na zintegrowanej platformie edukacyjnej dla szkół podstawowych, dla czwartej klasy, że protisty mają różny sposób oddychania, bo albo jest to oddychanie tlenowe, albo fermentacja, to ja się pytam, co dziecko z tego rozumie?
No, wie pani, ja też się zastanawiam, na przykład przechodząc do kwestii lektur, czy Pan Tadeusz, dzieło wspaniałe, naszego wspaniałego wieszcza, tak, wiem i podkreślam, ale czy w ósmej klasie szkoły podstawowej ma to sens?
Ja pamiętam jeszcze ósmą klasę swoją. Okazało się, że pana Tadeusza wtedy doczytały, nie wiem, dwie osoby na klasę mniej więcej. Ale ja na przykład z przyjemnością potem w liceum wróciłam do pana Tadeusza i już wtedy zupełnie inaczej go odbierałam, inaczej go czytałam. Rzeczywiście lektury powinny zachęcać młodzież do czytania i to, co byśmy chcieli, to nie tylko trochę odchudzić kanon lektur, ale doprowadzić do sytuacji, w której jedna, dwie lektury w ciągu roku byłyby wybierane wspólnie przez nauczyciela i uczniów. Czyli żeby szeroka, bo dosyć była pula tych lektur, które się nazywają uzupełniające, ale przypomnę, że również można sięgać do lektur, które nie są wpisane jako uzupełniające, które realnie mogą zainteresować młodzież. Niektóre lektury szkolne, które czytam i które są przewidziane czy do klasy jeden, cztery, osiem, czy do klasy szkoły maturalnej, naprawdę są lekturami, które nie zainteresują każdego, delikatnie mówiąc. W związku z tym, jeżeli uważamy, że pewien kanon powinien być znany całej młodzieży, to warto pomyśleć o tym, żeby w niektórych przypadkach ograniczyć się do fragmentów i to będziemy robić, a w innych przypadkach przesunąć to na przykład na późniejszy moment rozwoju dziecka albo do lektur rozszerzających, czyli dla profilu, który już zainteresowania ma typowo humanistyczne.
No i właśnie, co zrobić w tej sytuacji, żeby zachęcić młodzież do czytania, w ogóle do czytania, bo tutaj nie chodzi już o czytanie tego kanonu właśnie podstawowego, tego, co można przeczytać, czy powinno się przeczytać, ale może trochę w starszym wieku, kiedy się to lepiej zrozumie, tych najważniejszych dzieł literatury polskiej czy światowej, ale jak zachęcić w ogóle do czytania młodych ludzi w świecie nowych technologii, który znamy, internetu i, i takiego obrazkowego odbierania rzeczywistości?
Być może więcej lektur powinna na przykład pochodzić z dwudziestego albo dwudziestego pierwszego wieku. No jeżeli ja czytam kanon lektur i okazuje się, że na przykład w którejś klasie, nie mam na myśli tych starszych klas, kiedy omawiamy dawniejsze okresy rozwoju literatury, ale nawet w tych ostatnich, gdzie teoretycznie powinny być współczesne i patrzymy, z którego roku jest najnowsza lektura i się okazuje, że na przykład jest to osiemdziesiąty któryś rok zeszłego wieku, no to powiedzmy szczerze, że nikt, zwykle nikt z nas nie sięga, jeżeli no, nie tak nostalgicznie do lektur z tamtego okresu, tylko staramy się czytać coś, co na bieżąco wychodzi. W związku z tym być może do lektur powinniśmy jednak, szczególnie teraz uzupełniających, ale w przyszłości może też do podstawowych, pisać coś, co powstało w dwudziestym pierwszym wieku. Jeszcze w dodatku mamy laureatkę Nobla, która, można powiedzieć, pisze współcześnie. Tak, musimy przywrócić trochę literatury współczesnej, a właściwie wprowadzić trochę literatury współczesnej. Tak, musimy odchudzić te takie największe klasyki, tak żeby być może one były fragmentami albo część była w rozszerzeniu. To będziemy się starać robić. Tylko niech pani pamięta jeszcze o jednej rzeczy, bo myślę, że to jest ważne, że my tą zmianę robimy na dwa takty. Pierwszy takt chcemy już, żeby pierwszego września weszły te odchudzone podstawy programowe. I tam nie możemy za mocno naruszyć struktury, bo możemy tylko odchudzić w ramach tej podstawy programowej, która jest, ponieważ pozostają te same podręczniki. Ale potem będzie drugi etap i to będzie wejdzie w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym do klas czwartych, siódmych i pierwszych, a potem w dwudziestym ósmym chcemy, żeby weszło do szkół ponadpodstawowych. I tamtym drugim etapem będą już nowe podstawy programowe, które chcemy, żeby były dużo bardziej praktyczne, żeby w dużo większym stopniu stawiały na te kompetencje miękkie, te kompetencje, o, o których mówią też młodzi ludzie. Krytyczne myślenie, praca w grupie, asertywność, radzenie sobie ze stresem, umiejętność uczenia się całe życie. To są takie rzeczy, bez których nie będziemy funkcjonować we współczesnym świecie. My musimy się liczyć z tym, że ten świat się zmienia, że sztuczna inteligencja będzie wypierać bardzo wiele zawodów, a inne zawody będą coraz bardziej potrzebne, bo na przykład starzejemy się jako społeczeństwo, więc jedną z bardzo ważnych cech, którą powinniśmy wykształcić w młodych ludziach, to jest empatia, umiejętność zaopiekowania się seniorem, ponieważ będziemy potrzebować bardzo dużo osób, które będą świadczyć tak zwane usługi opiekuńcze. Czyli jeżeli zmienia się świat, jeżeli zmienia się sposób, w który żyjemy, to nie możemy żyć w takiej doktrynie pruskiej szkoły, która miała przygotować robotników do pracy przy taśmie, żeby umieli odczytać instrukcje. Ponieważ robotników przy taśmie zastąpią roboty, a zawody, które byśmy uznali jeszcze niedawno za zawody, które wymagają człowieka, inteligencji jego i wykształcenia, w dużym stopniu zastąpi sztuczna inteligencja.
To prawda i zmiana podejścia do nauki i dostosowanie tego sposobu nauczania do współczesnego świata wymaga też zmiany podejścia nauczycieli, innego sposobu nauczania niż dotąd, a zwłaszcza w Polsce powiedziałabym. To jak to zrobić?
Na pewno trzeba, kwestia jest doskonalenia nauczycieli, czyli kwestia tego, że musimy, właśnie po to między innymi kształtuje się to, co jest tymi kierunkami polityki oświatowej państwa, że tam są wpisane te tematy, które potem przekładają się na doskonalenie nauczycieli, na to, co nauczyciele mogą na różnych, różnego rodzaju, czy studiach podyplomowych, czy po prostu szkoleniach się dowiedzieć na temat edukacji. To jest jedna rzecz. Zresztą nauczyciele sami na przykład deklarują, i to jest też bardzo ważny element, u nas tu tym się zajmuje pani Ziętka, to jest kwestia na przykład edukacji włączającej. To jest wielkie wyzwanie, chociażby ze względu na to, że mamy coraz więcej dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. One są diagnozowane jako dzieci z tymi potrzebami i polska szkoła musi wypracować model tego, żeby je jak najlepiej włączyć we wspólną edukację. Musimy popracować rzeczywiście nad tym, co jest związane ze zdrowiem psychicznym. Chcielibyśmy, żeby wreszcie ktoś mógł zauważyć, że szkoła potrafi być praktyczna. No właśnie, na przykład ta współpraca z WOŚP-em. No chyba nie ma bardziej praktycznej wiedzy, którą może nabyć dziecko w klasach jeden trzy, poza czytaniem i pisaniem i liczeniem, jak pierwsza pomoc. To, że trzeba zadzwonić pod sto dwanaście, jak wykonać sztuczne oddychanie i ucisk piersi w systemie trzydzieści dwa, bo właściwie jak w tej kolejności mówię, to dwa trzydzieści. WOŚP chce pomóc w tym, chce szkolić nauczycieli, dostarcza fantomy. Wykorzystajmy to, dlatego że młodzi ludzie po pierwsze czerpią z tego niesamowitą radość, że uczą się czegoś praktycznego, co czują tą swoją siłę wynikającą z faktu, że potrafiliby w razie czego pomóc babci, pomóc mamie, jeżeli coś się stanie. Mamy takich małych bohaterów, którzy dzwonią na pogotowie i są w stanie poinformować, jak się nazywają, jaki jest adres nieruchomości, są w stanie otworzyć drzwi ratownikom, są w stanie zrobić coś, co często bezradny jest człowiek dorosły, który nie wie w tym momencie, jak się zachować, bo na przykład wpada w panikę. Uczmy dzieci pierwszej pomocy, uczmy dzieci, jak przyszyć guzik, uczmy dzieci, jak naprawić sobie rower, uczmy dzieci, jak uczyć się całe życie, uczmy, jak pracować w grupie, jak być asertywnym, jak pokazać również osobie dorosłej, że się z czymś nie zgadzamy, ale w sposób grzeczny. Czyli to wszystko, co powoduje, że potrafimy sobie radzić w świecie, a nie tylko zaliczyć egzamin czy test.
To prawda, tylko proszę pozwolić, że ja wrócę jednak jeszcze do nauczycieli, których mamy wielu, wielu naprawdę wspaniałych, ale mamy też niemało takich, których no, każdy z nas wspomina jak własny koszmar z młodości. I wiemy też, że na przykład za granicą szkoła jest bardziej przyjazna, ciepła, a u nas wciąż jest jeszcze taka, albo bywa przynajmniej, nie chcę powiedzieć, że każda jest, ale bywa dosyć często ponura i groźna. I to jest też kwestia podejścia nauczycieli do tego, jak uczyć młodych ludzi, jak z nimi obcować. Czy tutaj będzie jakaś zmiana wprowadzona?
Jest kilka rzeczy na to się składających. Po pierwsze, ze względu na bardzo niskie płace przez wiele lat, bardzo długo to był zawód, gdzie była taka eliminacja zamiast pozytywnej to negatywna, czyli mam, była sytuacja, w której no, jak już nie zostanę, prawda, lekarzem, to może zostanę nauczycielem. W związku z tym trzeba zadbać rzeczywiście, stąd rekordowa podwyżka, jeśli chodzi o historyczny taki zapis poszczególnych podwyżek w poszczególnych latach dla nauczycieli. Kolejną kwestią to jest kwestia kształcenia nauczycieli. Większy nacisk na dokładnie te rzeczy, które wiążą się z kompetencjami miękkimi, z pracą z dzieckiem ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, to po prostu trochę zmiana sposobu kształcenia nauczycieli. Kolejną kwestią to są różne programy, które są związane z doskonaleniem nauczycieli. Uważamy, że bardzo ważne. Ale ja bym też popatrzyła na polską szkołę nie tylko tak negatywnie. Mamy mnóstwo nauczycieli zapaleńców, nauczycieli, którzy naprawdę całe serce wkładają w swoją edukację i mamy też gorszych nauczycieli, tak jak w każdym zawodzie. Nie wiem, czy jest jakikolwiek zawód, w którym pracują tylko ludzie, którzy są nieomylni, którzy potrafią zrobić to najlepiej z punktu widzenia swojego, no w tym wypadku ucznia. W każdym zawodzie są lepsi i gorsi. Ważne, żeby w zawodzie nauczyciela jak najwięcej było tych dobrych i żeby wypracować też formułę tego, żeby nie zostawali w zawodzie ci, którzy absolutnie do tego zawodu się nie nadają, ale żeby również przychodzili młodzi ludzie do tego zawodu dzięki temu, że się tam w miarę przyzwoicie płaci, z pasją, ponieważ wtedy szkoła ma wybór, bo ja często słyszę, że szkoła zatrudnia nauczyciela, o którym nawet wie, że nie jest dobrym nauczycielem, tylko dlatego, że żadnego innego chętnego nie ma na to miejsce. W związku z tym, jak ona ma mieć wybór, dyrektor ma, albo będzie ten informatyk, o którym słyszał, że no nie jest najmilszy dla uczniów, albo nie będzie żadnego, to czasami się decyduje, że zatrudnia tego konkretnego informatyka.
Bo praktycznie nie ma wyboru. Rzeczywiście, czy te podwyżki, no faktycznie rekordowe, czy myśli pani, że one wypełnią, pani minister, tę lukę na rynku pracy, jeśli chodzi o nauczycieli, i że tych nauczycieli nie będzie już ich więcej brakować?
Mam nadzieję, że nie przestanie ich ubywać, bo to jest chyba jedna z rzeczy, którą musimy powstrzymać przede wszystkim. Natomiast tak, mam nadzieję, stąd przecież na, dla nauczycieli początkujących ta podwyżka jest największa, bo aż trzydzieści trzy procent, że będą nauczyciele młodzi, którzy będą wchodzić do zawodów, że będą wybierać tą karierę. Ale musimy jednocześnie pamiętać o tym, że to nie może być tak, że jest jedna podwyżka i potem już w ogóle zapominamy o tym zawodzie, tylko trzeba jednak popracować również na pewnym związaniu, jednak pewnej waloryzacji tych płac, tak żeby w przyszłości one również rosły.
I jest na to pomysł?
Myślę, że będą na ten temat pomysły. Jest nawet projekt obywatelski, który jest w tej chwili w Sejmie, dotyczący powiązania płac nauczycieli ze średnią. Nie wiem, czy ten model będziemy musieli to wypracować również przecież z Ministerstwem Finansów, nie oszukujmy się, ale trzeba wypracować model, w którym nauczyciele nie będą nieustająco tracić ich pensje na wartości.
To jest to dobra puenta. Bardzo dziękuję pani minister. Stawiamy tutaj kropkę. Katarzyna Lubnauer, wiceministra edukacji, była moim i państwa gościem. Raz jeszcze dziękuję pani minister.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.
Dzisiaj, proszę państwa, to wszystko. To był podcast Gazety Wyborczej. Wydała go Urszula Pieczek, a zmontował Oles Kalmuk. Dziękuję państwu za uwagę. Dorota Wysocka-Schnepf. Do usłyszenia.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.